Siemanko, witam Was w pierwszym odcinku Moto Zajawki. Co prawda przy skuterku to będzie projekt, który właśnie zacząłem robić. Na razie biorę się za felgi wizualnie. Tu mamy oryginalną felgę. Jest taki o sobie słaby kolor, a będzie taki. Tu już mam pomalowane. Złota do czarnego. Coś takiego sobie wymyśliłem. Plastiki boczne będą w kolorze, ale w macie. Z silnikowych rzeczy będziemy wymieniać cylinder na większą pojemność, bo jest to sto dwadzieścia pięć. Myślałem też o czarnym wnętrzu lampy, żeby ładniej się komponowało. Ale na razie zrobimy sobie dzisiaj felgi. Pomalujemy, pokażę co i jak. Matowimy wszystko pod podkład, żeby się farba dobrze przyczepiła papierkiem. Nie spieszymy się. Oczywiście najlepiej sobie spuścić powietrze do zera, żeby jak najdalej tutaj zaczyścić. Wtedy ładnie nam się tutaj pomaluje, dojdzie dalej farba, a po napompowaniu opona jakby zakryje nam to wszystko. Także spuszczamy powietrze i matujemy dalej. Taki efekt ma być na tym kole. Takie ma być? Takie było. Kurde, minęło chyba dobre piętnaście minut, albo i dwadzieścia. Dopiero mam połowę koła. Jak widać, taka struktura zmatowiona spowoduje to, że farba będzie się lepiej trzymać. No, w końcu. Dobre pół godziny chyba. No i dobra, teraz trzeba to umyć. Zwykły płyn do mycia naczyń i woda. Myjemy do czysta. Czekamy, aż wyschnie. I działamy dalej. Butelka z wodą, szczotka i myjemy. Dobra, mam już umyte. Odtłuścimy benzynko i będziemy malować podkładem. Znaczy pierwsze zabezpieczymy. Oczywiście opona umyta też została, żeby się taśma czepiła. Felga mi się suszy właśnie elegancko. Podkład mi się podgrzewa. Ja używam czegoś takiego. Nie jest reklama, ale ten podkład no jest zajebisty. Jako w sprayu najlepszy jaki może być. W tym kolorze oczywiście, bo jest biały, ale z biały jest chujowy. Ale ten siwy jest zajebisty. Benzynką będziemy odtłuszczać i malujemy tym podkładzikiem. Dobra, przed malowaniem jeszcze trzeba zamaskować. Taśma malarska. Obklejamy dookoła, oczywiście to zaklejam, to i tak nie było malowane. Tu wnęki zostawię, wentylek, opona z tyłu, tak samo opona. I wtedy możemy zacząć malować. Ja już oklejam w taki sposób. Dlaczego nie kartami? No bo jak sobie zakleję, to mogę sobie obrócić. Nic mi nie wypadnie. Mogę malować podkładem i mogę malować później od razu kolorem. I z dwóch stron od razu. Dobra, mamy oklejone, jest godzina. Jeszcze wentylek i jedziemy z podkładem. Oczywiście kładziemy na czymś, żeby mieć jak najmniej wtrąceń. Pierwsza warstwa to taka warstwa, jakby powiedzieć, zaprzyjaźniająca się z strukturą.
Wszystko cieniutko pokrywamy. I potem dopiero drugą warstwę dajemy taką fest, już żeby pokryła wszystko na równo i zostawiamy. Ja daję dwie warstwy. Dobra, tak wygląda po pomalowaniu, wstępnym przeschnięciu. No i zasada jest taka sama. Pierwsza warstwa taka cieniutka, żeby to wszystko się zaprzyjaźniło. Potem druga już taka grubsza i trzecia już taka uzupełniająca, żeby idealnie wszystko było pokryte. Ja daję trzy takie warstwy. Dobra, tak wygląda po pierwszej warstwie. Cieniutkie, jak widać, prześwituje. I już fajnie to wygląda. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby tutaj pod dobrym kątem napsiukać. Druga strona, pierwsza warstwa. Tak wygląda finalnie. Ostatnia warstwa to już trochę przeschła. Jeszcze lekko przeschnie. Odrywamy taśmę i do zamontowania, ale już dzisiaj tego nie zrobię, bo już jest późno. Noc na dworze. Tak więc jutro dopiero. Tak to wygląda po odbezpieczeniu taśmy. Tamta strona jeszcze lekko schnie. Wyszło coś takiego. O. Oczywiście w słońcu, w świetle dziennym inaczej to wygląda. To by było na tyle.